Dzisiaj bawimy się w chowanego. Tutaj z naszymi uczestnikami. Ja zaczynam liczyć. Liczymy do 20.
Okej.
Dobra, to ja liczę. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
Okej, już.
Dobra. To jadę szukać.
Szukający jeździ na rowerze.
Tak. No szybciej. Nie no, tam nie mają za dużego obszaru, żeby uciec. Tam nie mają za dużego obszaru, żeby uciec, więc jak już to gdzieś tam, bo tutaj też już kończy ten obszar na równo z budynkami. Więc myślę, że w krzakach.
W jakich krzakach?
No tutaj są takie, patrzcie.
No.
Jałowy ten poboczny. Nie wiem. Mam cię, panie G. I ciebie też. Ej, ale jesteś znaleziony, chodź.
Dobra, ale kto szuka? Kogo pierwszego znalazłeś?
Teraz ja.
Nie, nie.
Jego. No to szukasz pierwszy.
Dobra, podjedźmy. Ale tam gdzie on?
No to...
Dobra, ale my już zaczynamy stąd!
No to... Dobra, to panie G, licz.
Będziemy tu się gdzieś chować pobliżej, byśmy nie musieli biegać.
Ej, to pani P, to będziesz pana G nagrywać, bo on teraz szuka.
Ja się zmęczyłem. I ty musisz teraz.
1, 2, 3, 4. 20 sekund potem. Już. Jedź.
Oni mnie widzą pewnie. Ej, ale fajnie. Widzowie, ja myślę, że gdzieś za tym drzewem.
No już nie ma.
No dobra.
Powiedziałbym wam, ale nie mogę, gdzie on jest.
Nubek znaleziony.
No. Czyli ja będę teraz szukał. Widzę go, ale nie mogę wam powiedzieć, gdzie on jest. Dobra, dobrą kryjówkę ma. Widzę, że pan go nie widzi.
Pan G jedzie.
No. Ej, ale tam już jest granica, dalej nie mógł się schować.
To powiem ci tak, widzę go teraz, ale nie mogę ci powiedzieć, gdzie on jest.
Podpowiedź.
Nie mogę, nie mogę. Nie.
Podpowiedź?
No.
Dobra.
A wy wiecie?
A nie
Jest za czymś.
A widzę.
No, za czymś. Ale nie możemy powiedzieć za czym.
Widzę tam jest.
O. Ej, to ja teraz szukam, bo zostałem pierwszy znaleziony, co nie?
Ja tu przejeżdżałem.
Dobra, to teraz ja szukam, bo byłem pierwszy znaleziony.
A tam. I tam.
Okej. Dobrze? Panie G. To dobrze, to ja zaczynam liczyć.
No.
Raz.
Ale poczekaj, poczekaj, jeszcze muszę coś powiedzieć.
Dwa.
Pierwsze co, ja ciebie widziałem, tylko że ja myślałem, że ty mnie widzisz i właśnie ja siedziałem i się położyłem. A jakbym siedział dalej, to byś mnie zobaczył. A on właśnie, oni się obracali, bo ich widziałem.
A ja widziałem, jak ty się kładłeś.
No właśnie on mnie widział, ale ty tylko ich widziałeś, widziałem, że aż tam jedziesz.
No. Dobra, to ja liczę.
I zawracałeś. I już pokazałem palcem, że tu jestem.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8,
Ale też... O kurde, uciekaj!
Po policzeniu.
20.
Dobra, szukaj, nubku.
Dobrze. Pierwsze to sprawdzimy tamtą kryjówkę, bo tam mogą rzeczywiście być. Dobra, czekaj, najpierw but, bo żebym się znowu nie wywalił.
No.
Ej, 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 widziałem cię! Widziałem cię, nie ma uciekania! Ej! No widziałem go! Widziałem cię, ale w ogóle wyszedłeś za granicę, bo tu jest granica.
Granica jest tutaj.
Dobra, ale... No.
A on był tam.
Tak.
Ale nie mogę powiedzieć, że on inną stroną uciekł.
Dobra. Ja wiem, nie podpowiadam. Teraz ja jadę. To idź na końcu. Jakby to widzowie, to nawet nie jest połowa mojej prędkości. Ja tak szybko potrafię na rowerze jechać, jak jakiś Ferrari. Gdzie jest pan wie?
Coś mi się wydaje, że tam.
No nie ma. Ten stąd, a on wszędzie?
Chodźmy tędy, zaskoczymy go.
A gdzie on jest?
Tam. Oszukali, chodźmy tędy.
Jest za granicą?
Tak.
Ej, a panie P? W którą stronę on jest?
Co? Tam jest gdzieś.
Jedźmy. No to chyba już psuje. Ej, zrób tutaj cięcie, zrób tutaj cięcie.
Już koniec. Obydwaj oszukali.